Witam serdecznie, dzień dobry. Na życzenie klienta wysyłam film, gdzie przedstawione jest zestawienie parapetu MDF o kolorze 510. To jest takie bardzo ładne drewienko. Razem z oknem białym. Spróbuję trochę pod światło. O, taka jest mniej więcej struktura. I teraz kolejny kolor, który pani prosiła. Tym kolorem jest 284, kolor MDF, parapet. Też przy zestawieniu z oknem białym. Tu mamy strukturę następującą. O, jest to takie drewno podobne. Bardzo ładne, bardzo ładnie się to prezentuje. I ostatni kolor to jest jasny beton. Ostatnim kolorem, o który pani pyta, to jest kolor 293. Jest to jasny beton przy oknie białym. Proszę uprzejmie. Ok, jeszcze tylko pod światło, jaka jest struktura, taka betonopodobna powiedzmy. Dobra, zapraszam.